Siema, z tej strony Hugo. Dziś pokażę wam, ile zajebałem choinek. Tutaj widzicie choinki. Tu tak samo. Piłę też ukradłem spokojnie, za benzynę też nie płaciłem, bo też ukradłem, więc tu wszystkie choinki ja ścięłem piłą. Tak samo tutaj. Teraz, żeby sobie ukraść choinkę, trzeba po prostu zrobić tak. Musimy najpierw wybrać jedną choinkę odpowiednią dla naszego domu i rozmiaru. W sumie ta choinka jest spoko, ale weźmiemy sobie jakąś lepszą. W miarę... Ech, ta w sumie taka ciężka jest.
Pierdolisz.
A taka choinka kosztuje na rynku jakieś trzydzieści złotych, a ja mogę mieć ją za darmo. Wystarczy, że z nią po prostu. Ale zanim spie- chcę wam przypomnieć, że na tysiąc subów robimy specjal. Także zostawcie suba, zostawcie lajka i pierdolnijcie w dzwona, a ja uciekam z choinką do domu. Elo! Kurwa, patrz, kurwa.